Cześć wszystkim, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejne zadanie. Powoli zbliżamy się tak naprawdę do końca tych zadań, już praktycznie wszystkie takie ważniejsze omówiłem, zostaną nam maksymalnie trzy wyzwanka jeszcze. No i dzisiaj zrobimy sobie, właściwie w tym odcinku zrobimy sobie zadaj obrażenia w ciągu dziesięciu sekund od wyjścia z kryjówki. No i tutaj mamy zadać sto pięćdziesiąt damage'a w taki sposób. Jak to zrobić? Bierzemy sobie po prostu jakąś broń, ja tutaj zalecam sobie polecieć właśnie na Farma Furii, czyli tutaj na tą farmę, dlatego że tutaj mamy właśnie bardzo dużo tych miejsc, żeby się schować. No i co musimy zrobić? Jeśli ktoś oglądał poprzedni odcinek, no to pewnie wie, a jak nie oglądał, no to już tłumaczę. Musimy sobie w tym wypadku wziąć broń jakąś i skampić się w miejscu, w którym będziemy mieli fajną pozycję. No i teraz o co chodzi z tym skampieniem się? Musimy sobie wejść do takiego stogu siana, może być też śmietnik. Ja ewent-, ja tutaj szczerze rekomenduję jednak, e, właśnie tą farmę, dlatego że wydaje mi się, że tutaj po prostu, e, łatwiej to zrobicie. No i tutaj co musimy zrobić? Jeśli jesteśmy w tym sianie i widzimy przeciwnika, na przykład ja szczerze polecam no tą kubkę siana, dlatego że mamy widok na domek. No i przyłóżmy teraz po prostu ktoś wychodzi sobie z domku, to wyskakujemy i strzelamy. I mamy dziesięć sekund, żeby zadać damage. Jeśli w ciągu dziesięciu sekund zadamy damage, no to nam po prostu progres się pojawi. Jeśli nam się nie uda zadać na przykład damage'a, a wiemy, że przeciwnik jest, to możemy po prostu jeszcze raz sobie wskoczyć i jeszcze raz sobie wyjść po prostu. Także jak widzicie, to mniej więcej tak działa. Zadanie szczerze jest proste, tylko po prostu trzeba skorzystać z okazji, jak kogoś będziecie widzieć. Jeśli komuś się chce, to szczerze można sobie tak siedzieć cały czas w tym sianie, e, w gierkach. Jeśli bardzo zależy na questie, ja osobiście jednak polecam na przykład dać pomoc na to i jak gracie tam z kumplami coś, to wam się to przy okazji zrobi. No bo nie wiem, czy komuś się szczerze chce tak siedzieć i kampić, aż po prostu ktoś, e, wejdzie. Oczywiście można też na innych jakichś spotach sobie siedzieć. Nie, no, praktycznie w każdym sianie można się skampić i czekać, aż ktoś wejdzie i wtedy wyskakujecie i strzelacie. Mam nadzieję, że dobrze objaśniłem. Jeśli tak, pamiętajcie, sub, łapka w górę. Możecie użyć mojego kodu twórcy, będę mega wdzięczny. A w razie jakichś pytań piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę, to było na tyle. Trzymajcie się, siema!